Szukasz sportu, który możesz uprawiać w domu, nie wymaga kondycji maratończyka, jest łatwy, a przy okazji może przynieść dużo frajdy? Dart jest czymś dla Ciebie. Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału uwagarzucam, a dzisiaj podam 8 powodów, dla których warto grać w darta. Zapraszam. Dart dla wielu osób kojarzy się tylko i wyłącznie z grą barową, gdzieś tam przy piwku z kolegami można sobie porzucać do tarczy elektronicznej, ale zapewne wielu z widzów tego kanału wie, że jest to też pełnoprawny sport, który można uprawiać na profesjonalnym poziomie i właśnie do tego sportu chciałbym Was dzisiaj zachęcić. Jeżeli jesteś nowym na tym kanale, to bardzo miło Cię powitać. Mam nadzieję, że przekonam Cię do darta. Jeżeli chcesz więcej darterskich treści, to oczywiście subskrybuj i obserwuj ten kanał, żeby właśnie takie darterskie treści otrzymywać. A do widzów, którzy już w darta grają i mnie obserwują dłuższy czas, to nigdy o to nie proszę, ale udostępnijcie ten film, jeżeli możecie. Być może ta nasza darterska rodzinka się rozrośnie i jak dobrze wiecie, misją mojego kanału jest popularyzacja darta w Polsce, więc w ten prosty sposób możecie mi w tym pomóc. A przechodząc do punktów numer 1, najważniejszy moim zdaniem to, że dart jest grą naprawdę dla wszystkich. Każdy może wziąć lotki w rękę i zacząć rzucać do tarczy. Są nawet darterskie federacje, które zrzeszają osoby niepełnosprawne, wtedy tarcza jest odpowiednio niżej i również takie zawody obserwujemy. Kobiety, mężczyźni, wiele osób widać na darterskich turniejach, a na te turnieje przychodzi coraz więcej osób, co mnie oczywiście jak najbardziej cieszy. Gra ta jest prosta, jak wspomniałem, zasady też są bardzo łatwe, o czym za chwilę sobie wspomnimy, więc to jest naprawdę gra dla każdego, każdy może spróbować swoich sił i kto wie, być może jeden z nas tutaj słuchających będzie w przyszłości Luke'em Littlerem, czyli gwiazdą darta, która podbiła te sceny i po niecałym roku już wita się z czołówką światową, wygrywa większość turniejów, jest faworytem w większości turniejów. Oczywiście Luke pewnie miał spore predyspozycje, gra od małego, więc mimo że ma 18 lat, to już tych parę lat swoich przerzucał, ale kto wie, być może my też tutaj w Polsce taki ukryty talent mamy, więc spróbujcie, być może właśnie to wy będziecie niedługo polską gwiazdą darta. Numer 2 to niski próg wejścia. Tak jak wspomniałem, zasady są proste. Mam nawet film, w którym w 2 minuty wyjaśniam wszystkie zasady darterskiej gry. Możecie go sobie obejrzeć. Możecie także wejść na stronę, gdzie jest taki przewodnik dla darterskiego świeżaka, gdzie wszystko od A do Z jest wytłumaczone, a także niski próg wejścia to jest kwestia sprzętu, bo tak naprawdę, żeby rzucać i trenować w domu, potrzebujemy tarcze i lotki. Proponowana przeze mnie tarcza właśnie tutaj wisi, czyli Winmau. Sugeruję kupować te lepsze tarcze na sam początek, żeby nam trochę wytrzymały. Ta tarcza już ma chyba około 2 lat i jeszcze spokojnie mogę do niej trochę porzucać, chociaż niedługo będę się przymierzał do zmiany, ale to już w przyszłych odcinkach się dowiecie. Taka tarcza kosztuje około 250-280 zł i tak jak mówię, jest to jednorazowy wydatek na dłuższy czas, a lotki profesjonalne możecie kupić już od 100 zł, które będą lotkami wolframowymi. Moje polecajki też na stronie znajdziecie, tutaj też gdzieś się wyświetlą, znajdziecie też linki w opisie. Także bariera wejścia jest naprawdę niewielka, zarówno jeżeli chodzi o trudność tego sportu, Oczywiście dart jest prosty, jeżeli chodzi o łatwy, jeżeli chodzi o zasady, ale nie jest prosty i naprawdę dużo trzeba, żeby trafiać tam, gdzie się chce. A wracając do myśli, ma niską barierę wejścia, jeżeli chodzi o poziom trudności, a także niską barierę trudności, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Numer 3. Dart nie rozróżnia poziomu, czyli możesz grać zarówno jeżeli ten sport to jest rzeczywiście coś, do czego masz predyspozycję, przyłożyłeś się, bardzo dobrze grasz, wygrywasz turnieje, zarabiasz pieniądze. Cóż by tu powiedzieć, wspomniany Luke Littler profesjonalistą jest od niecałego roku, a wygrał 1 300 000 funtów, więc całkiem sporą sumkę, a najlepszy polski darter przez ostatnie 2 lata wygrał 252 tysiące funtów na dzień nagrywania filmu oczywiście. Więc zarobki w darcie też są spore, być może, tak jak wspomniałem, będziemy tu mieć osobę, która niedługo do tego elitarnego grona najlepszych zawodników na świecie dołączy, ale zarówno ci profesjonaliści, jak i ci amatorzy, którzy grają trochę gorzej lub traktują darta rozrywkowo, mają swoje miejsce tutaj w darterskiej społeczności, bo na większość turniejów darterskich może wejść naprawdę każdy, czy ktoś dopiero zaczyna, trzyma miesiąc lotki w ręce, czy ktoś już trenuje kilkanaście lat, to naprawdę nie ma znaczenia i często się wydarza taka sytuacja, że osoba, która rzuca od miesiąca, pokonuje kogoś, którego lat trzeba liczyć już w stażach. Także dart nie rozróżnia poziomu i naprawdę możecie czerpać wszystkie benefity, jeżeli chodzi o sam sport, bo oczywiście wygrana, no to wiadomo, że wygrywają najlepsi, ale wszystkie benefity, jeżeli chodzi o ten sport, bez względu na swój poziom. No właśnie, korzyści, więc numer 4, korzyści fizyczne. Rzucamy do tarczy, więc jest koordynacja ręka-oko i wbrew pozorom ten ruch nie jest aż taki banalny, zarówno jeżeli chodzi o to, co widzimy na tarczy, jak i dla naszego mózgu, więc oczywiście nikt się na co dzień nie zastanawia, co będzie za 20, 30, 40, 50 lat, ale każda taka aktywność, która zmusza nasz mózg do większego wysiłku intelektualnego, jest zdecydowanie na plus, jeżeli chodzi o sprawność na stare lata. Dart to też jest oczywiście chodzenie do tarczy, o czym za chwilę sobie powiemy, ale tutaj chciałem też wspomnieć o strefie mentalnej, która w darcie jest również ważna, czyli trening pod presją, nauka cierpliwości. Jeżeli wejdziecie w ten sport, to na pewno będziecie musieli również nad tym popracować, a to może Wam się przełożyć na inne aspekty życia. No właśnie, kwestia chodzenia do tarczy, czyli numer 5, sport kojarzy się ze spalaniem kalorii, poceniem się i tak dalej. No i dart oczywiście kalorie również spala, bo trochę tego ruchu mimo wszystko w tym darcie jest. Oczywiście dart kojarzy się z piwem, więc wszystkie te benefity zdrowotne można sobie zaprzepaścić, przesadzając z dodatkowymi wspomagaczami, jeżeli chodzi o ten sport, ale czysto teoretycznie patrząc na darta, no to dużo spaceru jest w tym sporcie i spacer potrafi spalić trochę kalorii, no bo jeżeli chodzi o METS tego sportu, METS to jest taki wskaźnik, który pozwala powiedzieć w zależności od wagi i czasu trwania, jaka jest intensywność danego wysiłku, a po polsku mówiąc, jeżeli na przykład mamy statystycznego mężczyznę ważącego 80 kg, to taki mężczyzna podczas godziny gry w darta może spalić 240 kalorii, czyli całkiem spoko. Tutaj jeszcze wam tylko powiem, że przeciętne piwo ma pomiędzy 200 a 250, czyli Słabo to wypada. Oczywiście, jeżeli ktoś jest cięższy, to tych kalorii spali trochę więcej, ale jest to również wysiłek fizyczny i nie tylko samo chodzenie do tarczy ma swój wpływ na spalanie kalorii, bo na przykład tutaj dobrym przykładem są szachy. Często mówi się, że szachy w ogóle kalorii nie spalają, bo przecież tylko siedzisz i przesuwasz pionki, ale sam stres, podwyższone tętno, wszystko to wpływa na to, że organizm jest w stanie wyższej gotowości i często znajdziecie artykuły, że osoby, które grają kilkudniowe mecze, rzeczywiście są po nich wyczerpane. Często mamy też artykuły, że schudły ileś tam kilo, więc poza samą kwestią fizyczności, jeżeli chodzi o spalanie kalorii, to również ta kwestia stresowa, kiedy będziecie grać na turnieje, będzie mieć na to wpływ, więc dart również kalorie może spalać, oczywiście nie w takiej dużej ilości jak, nie wiem, bieganie, chodzenie na siłownię, chociaż chodzenie na siłownię wcale tak dużo kalorii nie spala, swoją drogą, wiem co mówię, ale oczywiście te kalorie spalane są właśnie chociażby przez ten ruch do tarczy po lotki i z powrotem. Numer 6 to korzyści społeczne. Jeżeli będziecie tylko chodzić na turnieje, to oczywiście spotkacie tam wiele osób. Darterzy są raczej przyjaźnie nastawieni. Oczywiście jak w każdej społeczności znajdą się wyjątki, ale w większości z darterami też można normalnie porozmawiać, więc może nawiążecie jakieś znajomości, które później przerodzą się w coś więcej. Więc korzyści społeczne w darcie też jak najbardziej obowiązują, a kwestia tego, że turniejów jest coraz więcej, praktycznie każdego dnia w większych miejscowościach możecie na jakiś turniej pójść, w innym miejscu, poznać innych ludzi, no to tutaj zdecydowanie takie korzyści, jeżeli chodzi o interakcję z innymi ludźmi, warto wymienić. Numer 7 to proste trenowanie. Jeżeli podejdziecie do darta w sposób profesjonalny, będziecie chcieli trenować, to to jest naprawdę proste. Nie ma za dużo pól na tej tarczy, za dużo tu się nie da wymyślić. Oczywiście jakieś tam specyficzne rzeczy można sobie dokładać i tych treningów naprawdę można mnożyć, ale sam trening w sobie jest naprawdę łatwy, bo po prostu chcemy trafiać tam, gdzie celujemy. Możecie to robić w domu, więc trening, jeżeli będziecie chcieli grać coraz lepiej, też jest zdecydowanie prosty, czego nie można tak naprawdę powiedzieć o wielu sportach, no bo czasem potrzeba sprzętu, czasami rzeczywiście potrzeba przysiąść do planowania tego treningu i wszystko robić z głową. Tutaj trening jest naprawdę prosty, ciężko rzucać za dużo, naprawdę ciężko, więc możecie trenować kiedy chcecie i to jest właśnie punkt 8, czyli kwestia elastyczności czasowej. Możecie grać w ten sport ile tylko chcecie. Jeżeli sobie zrobicie jakąś miesięczną przerwę, to oczywiście kiedy wrócicie od razu do rzucania, to może być trochę nieswojo, ale bardzo szybko przypomnicie sobie, jak rzucało się do tarczy, więc nawet kwestia takich długich przerw nie dyskwalifikuje Was z uprawiania tego sportu, czego znowu nie można powiedzieć o wielu innych dyscyplinach, także sami ustalacie sobie, ile chcecie poświęcić czasu właśnie na tę dyscyplinę. No i to wszystko. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam tutaj grę w darta, benefity z niej płynące oraz to, dlaczego warto tym sportem się zainteresować, szczególnie jeżeli wcześniej nie mieliście z nim do czynienia. Jeszcze raz przypominam, że tutaj właśnie o darcie sobie rozmawiamy na tym kanale, więc jeżeli jesteście nowi tutaj, to zapraszam do subskrybowania, obserwowania kanału, bo dużo ciekawych darterskich rzeczy się tu dzieje, a także dużo ciekawych darterskich rzeczy znajdziecie na mojej stronie internetowej uwagarzucam.pl. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.